Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Xaorus, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowany na siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania, łapkowania, a my lecimy z tematem. Przed kilkunastoma godzinami nastąpił niekontrolowany przeciek, gdzie bardzo szanowany serwis wrzucił artykuł zapowiadający wersję free-to-play Destiny dwa, a Bungie potwierdziło tą wersję. Wszystkie informacje zawarte w przecieku okazały się zatem jak najbardziej słuszne. Problem w tym, że poza suchymi faktami nie otrzymaliśmy nic więcej, żadnego trailera, cinematika czy nawet loga. Tym samym będziemy musieli prawdopodobnie na więcej informacji poczekać do E trzy dwa tysiące dziewiętnaście. A może po prostu Bungie zostało zaskoczone wyciekiem i kompletnie się na to nie przygotowało? To także możliwe. Darmowa wersja Destiny dwa otrzyma podtytuł New Light. W skład wersji free-to-play wejdą dodatki z pierwszego roku gry. Premiera siedemnastego września, a gra przejdzie z Battle kropka neta na Steama. Nie będzie również opóźnień, wszystkie wersje gry na wszystkich platformach będą otrzymywały aktualizacje w jednym terminie. Japończycy wreszcie poznali się na wspaniałości Blessa. ósmego sierpnia tamtejsza wersja gry zostanie zamknięta. Powód? Niespełnione oczekiwania, no i mała liczba graczy. Standardowa wymówka, jednak w tym wypadku ma ona stuprocentowe pokrycie w rzeczywistości. Bless miał ogromny potencjał, który został bezczelnie zmarnowany. sześćdziesiąt milionów dolarów w błoto. Teraz natomiast pytanie, kiedy nastąpi zamknięcie naszej europejskiej wersji, bo to się chyba musi stać. W końcu mamy zaledwie dwieście siedemdziesiąt osób online. Innego scenariusza zatem w zasadzie nie ma. Praktycznie każdy anglojęzyczny M M O R P G, który najpierw tracił swoją azjatycką wersję, był potem zamykany również u nas. Wszystko powinno się zatem wyjaśnić w przeciągu kilku najbliższych miesięcy. Black Desert zaskakuje. Trzy tygodnie od wprowadzenia podwójnego dodatku na serwerach wylądowała kolejna potężna aktualizacja. Odblokowano Star's End, zapomniany region na północnym wschodzie Calpheonu, z którym wiąże się nieciekawa historia. Z tego co zrozumieliśmy, uderzył tam meteoryt, z którego narodziły się mroczne siły zatruwające umysły i dusze żyjących osób. Władze Calpheonu objęły ten teren kwarantanną, ale po kilku latach złe moce znowu zagrażają światu. No i tutaj wkraczamy my, bohaterowie, którzy uratują wszystkich. Nasze wyniki będą sowicie nagrodzone, bo znajdziemy tam między innymi Black Star Weapon, nowe potężne rodzaje broni. Proszę, proszę, Rocket League zapowiedział całkiem ciekawe letnie wydarzenie nazwane Radical Summer, które rozpocznie się dziesiątego czerwca i dostępne będzie przez dziewięć tygodni. W tym czasie całe Rocket League zmieni się tak, aby jak najlepiej uhonorować szalone lata osiemdziesiąte. Spodziewajcie się zatem specyficznych samochodów nawiązujących do kultowych filmów, krzykliwej kolorystyki oraz specyficznej muzyki. W ramach zabawy dostaniemy oczywiście czasowo ograniczone tryby. Całe wydarzenie podzielone zostanie na trzy elementy nawiązujące właśnie do lat osiemdziesiątych. Blockbustery, kulturę i telewizję. Każdy z nich trwać ma trzy tygodnie i otrzymywać będziemy przedmioty oraz tryby związane właśnie z tymi okresami. Przy okazji zdobędziemy kasety, które wymienimy na rzeczy kosmetyczne w Rocket League. Do czego przykładowo Radical Summer będzie nawiązywało? Między innymi do Łowców Duchów, Goonies czy nawet E T.
Poza tym pojawi się również jeszcze kilka innych motywów. Nie zabraknie także Premium License D L C. Pierwszym i ostatnim D L C będą Ghostbusters Ecto jeden oraz Night Rider Car Packs. Crowfall to trochę taki projekt widmo. Wiemy, że jest produkowany, ale na dobrą sprawę mało kto w niego mógł zagrać. Data premiery przykładowo przesuwana jest od dwa tysiące szesnastego roku. Od tamtego czasu Crowfall jakoś nie może wyjść. Deweloperzy wiecznie coś poprawiają, korygują, ulepszają oraz robią od nowa. Tym razem wzięli się za interfejs, który im się nie podobał. Uznali, że postawią na coś delikatniejszego i postanowili podzielić się pierwszymi efektami. Przyznamy szczerze, że wygląda to naprawdę nieźle, estetycznie, czysto, klarownie. Może to trafić szczególnie w gusta osób, które cenią sobie minimalizm, a przy okazji wpłynie rzecz jasna na czytelność. Niemniej, jeżeli przez U I premiera Crowfall zostanie przesunięta o kilkanaście miesięcy, to chyba wolelibyśmy, aby dodali nowy interfejs w ramach jakiejś aktualizacji premierowej, nie sądzicie? O ładniejszym U I poczytacie również na oficjalnej stronie. I tak, chyba wszystkim przypomina ono to, co możemy zobaczyć w Destiny dwa. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!